Naruto Ultimate Ninja Storm 3 Full Burst to kolejna odsłona serii Storm wydana w 2013 roku na konsolę PS3, Xboxa 360 oraz PC-ty. Gra została też przeniesiona w 2017 roku na PS4 i Xboxa One. Oczywiście dzięki wstecznej kompatybilności można też ograć na PlayStation 5. A więc co jest takiego ciekawego w tej odsłonie? Przede wszystkim boss fighty, których jest całkiem sporo. I jak zwykle są one wykonane niesamowicie. Dobre tempo akcji z długimi czasami QTE. Jednym to pasuje, drugim nie, ale to już standard w serii Storm. W grze jest kilka trybów, najważniejszy z tego to online oraz story mode, czyli Ultimate Adventure, który jest dosyć długi i zawiera masę dialogów. Po wykonaniu fabuły mamy oczywiście możliwość wykonywania misji pobocznych oraz innych aktywności, jak zbieranie jakichś tam zwojów albo jakichś innych pierdół, które odblokowują różne rzeczy. Ale najważniejsze z tego wszystkiego to chyba odblokowanie wszystkich dostępnych walk. Ogólnie te misje poboczne, które zbieramy sobie od różnych ludzi, są w 90% nudne i generyczne, bo chodzi w nich o to, że masz z kimś pogadać, potem coś tam znaleźć, albo zdobyć, albo pogadać z kimś i koniec misji. Czasami jest też walka, ale to wszystko, nic więcej. Jeżeli chodzi o fabułę, to jest to kontynuacja Storma 2, czyli zaczynamy Storma 3 zaraz po pokonaniu Paina przez Naruto. Storm 3 oczywiście nie kończy całej opowieści, bo historia doprowadza do jakiegoś filerowego zakończenia w walce z Tobim, ale przynajmniej końcowa walka była trochę bardziej wymagająca niż inne boss fighty, które były po drodze. W każdym razie Story Mode oferuje jeszcze oprócz standardowych walk i boss fightów jeszcze inną, całkiem przyjemną zabawę. Mianowicie chodzi o walkę z wieloma przeciwnikami naraz. Zazwyczaj są to białe Zetsu albo samurajowie. Tych etapów w grze może nie ma jakoś bardzo dużo, ale są ciekawym dodatkiem. Bo jeżeli chce się zrobić Storma 3 na platynkę, to trzeba się do niektórych rzeczy trochę bardziej przyłożyć. Albo pokombinować inaczej, szczególnie w walce z bossami, gdzie tam trzeba uzyskać w każdej walce rangę S, co nie jest wcale tak od razu proste i oczywiste. I mi się to podoba, ponieważ pewne etapy trzeba ukończyć jeszcze raz, żeby otrzymać upragniony pucharek, starając się bardziej niż jak przechodzi się tą fabułę za pierwszym razem. Full Burst to nie tylko jedna dodatkowa walka z bossem, która jest dosyć długa, ale też dodatkowe ubiory dla postaci, które wcześniej były wydawane jako drobne DLC. A wydając w pudełku edycję Full Burst, zostało wszystko w niej zawarte, co zostało wypuszczone w cyfrowym sklepie jako paczki DLC. I bardzo się cieszę, że kiedyś postanowiłem przeczekać to i nie kupować tych paczek DLC, tylko ze spokojnym okiem obserwowałem sobie, co robi Bandai Namco razem z CyberConnect 2 i zakupiłem wydanie Full Burst, gdy już ogłosili wydanie. To wydanie Full Burst oprócz dodatkowych skinów dla postaci albo boss fighta wchodzi też pakiet 100 różnych misji i oczywiście są to walki. Pomyślisz sobie pewnie, że to coś niesamowitego, bo tych misji jest aż 100, ale ja powiem, że to taki po prostu miły dodatek, bo wcale nad tym nie trzeba było długo jakoś pracować. Doskonale widzicie, jak to wygląda, czyli mamy tak jakby okrąg, w którym znajdują się inne małe koła i jest ich 10. W każdym kółku jest jakaś tam walka z jakimiś warunkami do wykonania, żeby móc zbierać gwiazdeczki i zaliczać walki z jak najlepszym wynikiem.
Gdy już odblokowuje nam się ostatnia walka na środku i ją ukończymy, zbierają nam się kawałki obrazka. I jest to całkiem ok, bo można sobie jeszcze całkiem fajną tapetkę strzelić przy okazji. I tak do samego końca 100 walk. Trzeba powiedzieć, że wypełnianie niektórych warunków jest dosyć wymagające. Oczywiście w większości są to banalne wymagania, ale też trzeba o nich pamiętać w trakcie walki, żeby nie zakończyć walki zbyt szybko, zanim nie wykonamy określonych celów. Bardzo fajna rzecz, ale tak jak mówię, nic specjalnego. Są tam jakieś wyzwania, sam miałem problem z niektórymi, bo musiałem się odpowiednio przygotować, ale nic specjalnego, tak jak mówiłem. Roster postaci jest duży, jak zwykle są też nowe wersje Naruto i Sasuke, doszły też nowe postacie jak chociażby Madara czy też Kabuto w trybie mędrca. Jest również dużo strojów, więc dla różnych postaci znajdzie się coś ciekawego. Jest też tryb przetrwania w walce dowolnej oraz liga czy też turnieje, ale to jest w każdej odsłonie Storma, więc tutaj standardowo nic się nie zmieniło. I jest to w sumie element dla mnie już pomijalny. Warto też dodać, że oprócz bogatego rosteru w grze, na premierę był dołączany strój Goku dla Naruto, więc też ciekawa mini współpraca. Coś jak z Larsem z Tekkena przy Stormie 2. Ale teraz najważniejsze i najistotniejsze, czyli walka online. Serwery na PS3 z tego co mi wiadomo działają do dzisiaj i nadal można sobie nieźle popykać, szczególnie że jest też wersja na PSA 4 i tam też z pewnością znajdzie się trochę osób. Poza tym jest też wersja PC-towa, więc naprawdę, jeżeli chodzi o online, nie ma problemu ze znalezieniem graczy, bo są ludzie, którzy grają w te odsłony do dziś w online. Sama walka po raz kolejny została poprawiona i usprawniona o dodanie nowych elementów czy też mechanik. Pierwsza rzecz to double jump, który jest wręcz świetny. Pozwala to na anulowanie kombosa chociażby lub użycie jutsu z powietrza. Co prawda nie każda postać może robić coś takiego, ale jest ich trochę, więc supporty, jak i grywalna przez nas postać może użyć powietrznego jutsu podczas używania jumpa. Kolejna rzecz to ładowanie takiego dziwnego żółtego dasha za pomocą kółka, które przytrzymujemy. Robi się go głównie wtedy, żeby przedłużyć kombosa i mając aktywne supporty, które są gotowe do użycia, inaczej to nie zadziała. Oczywiście trzeba też trafić, bo gdy przeciwnik trzyma gardę, to on to zablokuje i to nie zadziała. Raczej jest to taka mechanika dodana na siłę niepotrzebnie i rzadko korzystano z niej w online. Kolejna zmiana to możliwość kancelowania dasha i po prostu zatrzymanie się w miejscu. To też mega przydatne, szczególnie jak ktoś chciał robić na nas Team Ultimate Jutsu, które im bliżej jest wykonywane, tym lepiej. Ze względu na bardzo małe okienko do naciśnięcia przycisku od podmianki, żeby się z takiej sytuacji uratować. Team Ultimate Jutsu wykonywane z centymetra było upierdliwe i trzeba było naprawdę bardzo uważać. Kolejna zmiana to po części zmienione uwolnienie dla postaci. Co znaczy po części? Ano to, że są takie postacie, które mogą zrobić uwolnienie, gdy pasek życia zejdzie im do odpowiedniego poziomu, albo użyć uwolnienia natychmiast, czyli Instant Awakening. Część postaci ma właśnie to w dowolnym momencie, a jeszcze inne muszą stracić większość swojego życia, żeby móc je wykonać. Jeżeli się umiejętnie Wykorzystywało uwolnienie w dowolnym momencie, można było przeciwnika nieźle czymś przytłoczyć, szczególnie postać Minato, która miała bardzo nieprzyjemną umiejkę. Bo gdy jakiś gość w online ogarniał instant uwolnienia, no to prędkość takiego Minato była ogromna i mógł w bardzo szybkim tempie oddalać się od przeciwnika lub też do niego podbijać, wykonując po prostu teleport za twoje plecy. I nawet nie wiedziałeś kiedy, bo było bardzo mało czasu na reakcję. Oczywiście w przypadku uwolnienia instant postacie mają nowe dodatkowe jutsu. Muszę powiedzieć, że pomysł z uwolnieniem w dowolnym momencie był nawet spoko i zmieniało to tempo rozgrywki czasami pod dyktando jednego lub drugiego gracza, ale nie zostało to dobrze zoptymalizowane moim zdaniem. Za często było tak, że spamerzy po prostu walczyli na odległość zamiast w zwarciu, co mocno irytowało. Oczywiście to też nie jest tak, że instant uwolnienie było bez poniesienia jakiegoś kosztu albo konsekwencji, bo owszem, taki koszt istniał, natomiast był on moim zdaniem po prostu zbyt niski. Bo jeżeli używasz instant uwolnienia, schodzi ci pasek od czakry, po prostu się kurczy. I nie można było tego używać w nieskończoność, bo przy końcu paska z czakrą samo uwolnienie się już wtedy kończy i trzeba czekać jakiś czas, aż pasek wróci tak jakby do normy, do pełna. Ale też nie musisz wcale czekać do pełna, żeby się znowu naładowała ta czakra, tylko po prostu wykonać instant w dowolnym momencie znowu. Dlatego było to czasami mega upierdliwe, ponieważ koszt za to, że używałeś uwolnienia w dowolnym momencie, był naprawdę za mały, był zbyt niski, przez co ludzie mocno to spamowali i wykorzystywali, stwarzając sobie czasami przewagę już na samym początku. Jasne, kogoś takiego, kto sprawnie używa instant uwolnienia, da się pokonać, natomiast jest to wtedy walka na taktykę, a nie typowe napierdalanie się w zwarciu i w dodatku trzeba być mocno skupionym i wlepionym z oczami w ekran. Warto też dodać, że jeżeli przeciwnik znajduje się w stanie uwolnienia, to wykonując na nim ultimate'a po prostu mu je anulujesz. Czyli już nie ma tak jak w przypadku poprzedniej odsłony, że nie dało się na przeciwniku wykonać graba albo ultimate'a. I nieważne, czy jest to ogromne Susano, czy ogoniasta bestia, czy zwykłe uwolnienie, które nie zmienia rozmiaru postaci. Także również to jest naprawdę dobra zmiana. W tej odsłonie możliwe jest wyrzucenie przeciwnika poza arenę. Całkiem dobrze się sprawdzało w online, chociaż wychodziło to w większości z przypadku. Jeżeli arena jest na otwartym terenie, to trzeba przeciwnikiem uderzyć w taką jakby szklaną ścianę dwa razy, żeby ją uszkodzić. A za trzecim razem, gdy poleci w stronę końca areny przeciwnik, to po prostu wypada i przegrywa. Oczywiście da się przed tym obronić, jeżeli mamy odpowiedniego supporta, który pomaga rzucać kunajami, gdy pasek burzy jest naładowany ponad połowę, ale nigdy się nad tym jakoś nie skupiano w trakcie walki, chyba że ktoś był naprawdę dobry i robił sobie po prostu z ludzi jaja i trollował. Kolejna ciekawa rzecz to możliwość zniszczenia czy też zabicia supporta. Tak, to jest możliwe, gdyż supporty mają tutaj pasek życia. Zazwyczaj da się go zdjąć na dwa sposoby. Pierwszy i najprostszy to używanie rebounda, gdy odrzucamy przeciwnika jakimś jutsu albo combo na dalszą odległość. Wtedy support może osłonić główną postać, tracąc przy tym własne życie, a nie głównej postaci. A drugi sposób to czysty przypadek, czyli taki, w którym support zostaje użyty i dostanie w ferworze walki jakimś jutsu od supporta przeciwnika albo od grywalnej postaci. Po prostu zazwyczaj przypadkowo to wychodzi i wtedy ubywa mu jeden pasek zdrowia, a ma ich więcej, więc najlepiej supporty ubijać podczas reboundu.
Zapomniałem jeszcze powiedzieć kilka słów o poziomie trudności w fabule. Zazwyczaj jest on do wyboru wtedy, gdy mamy za chwilę walkę z bossem. I mamy do wyboru dwie ścieżki, Legend oraz Hero. Poziom Legend to najtrudniejsza droga i brak wsparcia, czy też pomocy innych supportów itd. Natomiast Hero to poziom, który albo dzieli zadania na dwie osoby, czyli supporta i grywalną postać, albo po prostu dostajemy jakiegoś boosta dla postaci. To zależy po prostu od walki z bossem, z jakim mamy do czynienia. I co do tej ciężkości powiem, że Legend rzeczywiście daje mocniej po dupie, ale nie na tyle, żeby odstawał jakoś bardzo mocno od poziomu Hero. Co do jakości grafiki oraz udźwiękowienia to jest naprawdę dobrze nawet dzisiaj. Co prawda widać jeszcze poszarpane krawędzie, ale to się z biegiem lat będzie zmieniać. Udźwiękowienie wypada za to naprawdę bardzo, bardzo dobrze, nawet lepiej niż w poprzednich odsłonach. Idealna muzyka, czy to podczas boss fightów, czy wybór postaci z rosteru. I jeszcze jedna taka ciekawostka, w grze jest krew. Tak, jest krew, jeżeli dobrze się ktoś przyjrzy, to można podczas walki zobaczyć po prostu pryskającą krew. Nie jest to jakiś tam gigantycznie nie wiadomo jaki efekt, ale jest. Ta odsłona jest uważana przeze mnie za prawie idealną, jeżeli chodzi o walki online, bo w Stormie Generations brakowało kilku rzeczy, które ma właśnie Storm 3, ale zaś Storm 3 dodaje instant uwolnienie, które jest niedostatecznie zbalansowane, przez co tak naprawdę ciężko stwierdzić, jaka odsłona jest najlepsza, jeżeli chodzi o walkę i o online. Podsumowując tę odsłonę, to dla mnie jest ona w top 3, jeśli chodzi o całość. Naprawdę udany online. Poza oczywiście tam drobnymi problemami jak bughity, które nadal występują w tej odsłonie, czy też właśnie instant uwolnienie. A no i oczywiście zapomniałbym o najważniejszym, czyli ilość klatek na sekundę w trakcie ferworze walki i tego, co się dzieje na ekranie w online. Naprawdę ta gra czasami potrafi bardzo, bardzo, bardzo mocno zwolnić. Więc jak już grać, to chyba raczej na PC-cie. Oprócz tego dobrze opowiedziana i pociągnięta historia z materiału źródłowego, co prawda końcowa walka z Tobim jest filerowa, ale to ze względu na anime, które w tamtym czasie nie nadgoniło jeszcze mangi. Gra idealna dla fana Naruto, który chciałby wycisnąć grę jak cytrynę i odblokować wszystko oraz przy okazji zrobić platynę, która jest czasochłonna i wymaga czasami więcej skilla niż zwykle. Szczególnie w boss fightach i zwykłych walkach, które trzeba robić na rangę S, żeby uzyskać platynę. Gdybym miał teraz robić platynę od nowa na PS3 albo PS4, to pewnie z chęcią bym to zrobił, ale czas ucieka, są inne gry do ogrania. W dodatku już mam dwie platyny na PS3 oraz PS4, więc nie ma sensu się powtarzać. No chyba że Bandai Namco wymyśli sobie kolejne zbiorcze wydanie na PS5 z odświeżonymi pucharkami. Jeżeli o czymś zapomniałem albo pomyliłem coś, to komentarze są do dyspozycji. Zostaw suba, lajka i do następnego razu. Cześć!